We are going to explain the four in the vlog. What is the YouTube channel name? Zbogim Zomek. Zomek that... Zomek. <laughs> I'll I'll be your Can name you repeat. Sub... Zbogim Zomek. Zomek. Zbogim Zomek. Zbogim Zomek. This is a name tree. Show it to your vloggers. Okay. okay. Neem tree. Neem tree. Yeah. We're Hitchhiker. Kal, gdzie będziemy mieli najpierw Mateusz prawie Msze i nakazanie też będziemy trochę się włączać z naszymi świadectwami potem mamy posługę dla dzieciaków z tamtej wioski potem wracamy tutaj znowu w to miejsce gdzie mieszkamy na posługę dla młodzieży i potem jeszcze jedna posługa dla dzieciaków więc dzisiaj mega intensywny dzień Kościół zbudowany na skalę, Na prawdziwej skale. Jezus Chrystus też jest prawdziwą skałą. Nasz pobyt w wiosce Naszkal zaczęliśmy od Eucharystii. Do osób dorosłych mówiliśmy głównie na temat zbawienia i przebaczenia w Jezusie. To kluczowy temat, bo w Indiach wielu chrześcijan, pomimo że przyjmuje Jezusa do swojego życia, to wciąż szuka wsparcia między innymi w praktykach hinduistycznych, każdy z nas dzielił się też własnym doświadczeniem życia z Bogiem. Ja spróbowałem zobrazować lokalnym ludziom czym tak naprawdę jest nieprzebaczenie. Okay. So, I said, do क्षमित ना कुटा द्रोहा मनो का Why my life is so hard? Why I can't find freedom in my life. I'll never forgive you what you said to me yesterday. So And, my life is so and it's so so difficult. I I go to church every Sunday. But I don't know why my life is hard. चर्चिकी शांति सामचार Diana. I forgive Aí czasu mamy mniej niż myśleliśmy, bo się przedłużyłam czas. dwie godziny trwała, ale cudowne są te dzieciaki, zobaczcie, jak one są w ogóle poubierane, wszystkie jak, jak z boli. Co? Mają stroje jak z Bollywood te dzieciaki. A, piękne. Wie mój ulubiony chrześcijański banger. 3 2 1. Elba, okay. Elba. No. Do you know that Jesus can speak? W czasie naszego spotkania z dzieciakami, próbowaliśmy pomóc im utworzyć się na doświadczenie słuchania Bożego Głosu. Po krótkim wstępie i wspólnej modlitwie poprosiliśmy je, by siedząc w ciszy, spróbowały wychwycić myśli i obrazy, które pojawiają się w wyobraźni. Następnie dzieciaki miały narysować to co zobaczyły lub usłyszały. Niektóre rysunki były bardzo poruszające. Po posłudze dla dzieciaków wróciliśmy do naszego seminarium, gdzie mieliśmy zaplanowane spotkanie z młodzieżą. Za chwilę zaczynamy spotkanie młodzieżowe Idziemy już. młodzież jest ile jest osób? 37 około 30 <laughs> nie wiem, więcej nam. Głosiliśmy im kerygmat. Prawda o tym, że Bóg ich kocha, a Jezus jest jedynym Panem i odpowiedział na każdy ich problem. Mówiliśmy, że potrzeba, by jednoznacznie opowiedzieli się za Nim słowem i czynem. Potem każdy z uczestników spotkania dobrowolnie powierzył swoje życie Jezusowi i modliliśmy się nad nimi o nowe wylanie Ducha Świętego. Wielu z nich bardzo mocno to przeżyło, o czym po spotkaniu sami chętnie opowiadali. Nie obyło się też bez łez, wzruszenia. Osobiście dla mnie ta posługa była najmocniejszym doświadczeniem wyjazdu. A potem poszliśmy na obiad. Dobra, właśnie jesteśmy po posiłku? Ja jestem po posiłku i się popłakałem. Spociłem mi lecą, bo jest taka moc. Była jeśli chodzi o ostrość, to był, to był kosmos. Ale dla nich oni powiedzieli, że a, no, spicy. Ale że dla mnie może być trochę piganem. Chyba najostrzejsze jakie jedliśmy. Dali mi y, do popicia jakiś kefir czy coś. Idę zapytać, jak dziewczyny, bo one nie lubią ostrego. Yes, it was good, but very spicy. <laughs> I wanted to ask Juliet how. Jak się czujesz? Dobre? Pyszne, ostre, ale dobre. A skąd macie kafir? Mi pani dała, bo zobaczyła, że jestem po, pozamiatany już to. <laughs> okay. I'm the partner of your vlog. Yes. Nie wiem, czy hi, coś hi, widać. hi. Widać, czy Nie widzisz? Wie widać. We are going to make a vlog over the India, showing this. Tak, więc e, pokażemy wam za chwilę trochę tutaj wioski. Rashmita jest ze mną. Hello, yeah, Rashmita. Rashmita, Rashmita. I Raszmita e, powiedziała, że ona może ze mną vlogować i pokaza i opowiedzieć wszystko w ogóle o Indiach. Więc idziemy na spacer. We are going to the walk for a walk. Ja. Yeah, And have walk. Uh, you will tell everything what we need to know about yeah. this country, okay. about these uh, plants, okay. which are here. So come on. <laughs> we shall start with these trees. Okay, these trees. These are called the Ashoka trees. Ashoka trees. Which yeah. one? Uh, we, not this this, one. This one? this one. These are the Ashoka trees. Ashoka trees, yeah, right? These are the Ashoka. Mostly these are used in the medicine. They are used in the medicine. Yeah. of medicine. Not that kind of a capsules. Kind of medicine to make the mosquitoes do make long and they use agarbattis, which we use in the but spiritual. when Hindus use it. Ah, Hindus. All right. Yeah. Trees, the mostly that behind the wall we call it as a banyan tree. Behind banyan. The wall behind. There is a uh, big huge that tree. That big, big, huge trees. Yeah. Okay. Only one. That is only one. Is the same. i will vlog in that ah. the garden. That's many. one tree. I need. Yeah, to... Yeah, there is only one tree. I need to. You should climb out on so see it. Out of the terrace. Okej, okay, jestem w szoku, bo tam wygląda jakby był las. Zaraz wam to pokażę. A to jest jedno drzewo. Bather living on that tree. Look after that. There are the bats on that tree. Bats. Yeah. Bat, te, batman, bats. That's a batman. Fuck champion. Bats doiro do you know, uh, the bats. Yeah. But... Nie tu perze, impaul. A okej. Si luca. Slowly look at. See bats on that. Niezłe wielkie drzewo, na którym żyją nietoperze. And it is small. Mango tree. Mango tree? Yeah, till it's not grown. Mango tree. There mango. are no mango on it. Mango tree. Where are mango? where are mango? When they are big, the <laughs> mangoes. Oh, they are only ripe in the season. They are only growing in the season. what, what is the season for? Summer. Mango? Summer. Summer. Yeah, only it, summer. But yeah. for for Polish people summer is now in August. So no, where, okay, when okay. you have summer? We have summer from the Feb to Feb to June. Mid -June. June, yeah, mid-june June. So, all right, we have it, and we are going to explain the four in the vlog. What is your YouTube channel name? Zbogim ziomek. Zomek. Zomik that... <laughs> Zomek. I'll, I'll be your name. Can new you repeat subject. Zbogim ziomek? Zbogim, ziomek. Zbogim ziomek. This is a neem tree. Show it to your vloggers, okay? Neem tree. tree, yeah, neem tree, and the, it's it some food uh, it is helpful for throwing uh, making the mosquitoes not to come to our house okay. they are dancing sir uh, shall have the vlog. they are making vlog YouTube vlog yeah I'll show it they're dancing enjoying it this is a coconut tree. Coconut tree. Yeah. Czyli palma. Palmy wszyscy znamy i lubimy. Palmy są przegozackie. Palmy uh, są symbolem. Z Bogiem ziomek. Ziomek. What? Co? Coconut oil is made and the, we made with this. And from this tree you make kalu. Not this one. That is plum tree. Not this one? That is plum tree. That is another one. Ah I'm okay, right. And these are, do you know the kind of orange, but different. Differently. That is a different generation. Different orange. Yeah, different orange. Little lime. It's an orange? It is an orange, but we call it another kind. Not a ripe orange. Okay, lime I... kind of. It is a lime taste. Okay. And some I'll show you. See, you can see the ripe the one here. This one is mature? Yeah, yeah. Okay. <laughs> it's like. Kind of orange, but not orange. Kind of orange. How you call it? We call it in Telugu. I know mostly, I don't know in English. Okay, this is a gava tree. A mm, yeah, gava flowers. How do you know? Because they I have in every, my every tree. <laughs> no, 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 because we have in our house. Ah, okay. See, gava, they're going to become the fruits. See, gava. All right, mm. have... and this is a custard apple. Can you repeat? Custard I mean? apple. Apple. They are the seasonal fruits which come in the winter. Is it good to eat? Sweet? Too good and they are too rare and good for health. And these are the Sapota. It looks like a kiwi. <laughs> nah, kind of <laughs> kiwi, but not kiwi. Sapota. Okay. Sapota. Mm, papaya. Papaya? Yeah, I think. I love papaya. They are here. Very sweet. they are, here. They are right Papaya. It's, uh, it's ready to eat to... Yeah, we can eat. Already it's ripe. Papaya? Yeah, yeah, yeah. And I'll show you this as well. Banana, this is banana tree. Banana tree. Yeah, this is a banana, tree. banana Banana. tree. Big leaves. Yeah, yeah. In the Kerala no, uh, this is a plate for them. They keep food on this and they eat. Okay. Ciekawostka o bananie jeszcze, że to nie jest tak naprawdę drzewo, tylko blina, czyli roślina o niezdrewniałej łodydze całoroczna. We can see okay. Nie ma kory, I tylko... This is sapota. A jest, yeah, sapota, czyli to kiwi jakby. To jest lemon. Lemon? Yeah, this is lemon. Can The lemon fruit. Lemon. Can I take it? Yeah, you can. <laughs> All right. Mm. It smells perfect. Hi, bamboo. bamboo? It's and real bamboo? We get jute, of jute from them. This is a bamboo. Maybe. We make baskets out of them. Mm. Bamboo, bamboo. But it's a real bamboo? Yeah. When, when they grow... Empty grows... inside? Yeah, empty. When that grows big, we get jute. Hmm. Yes are finished up. Just have a vlog with the dance then. Yeah. <laughs> See, he's dancing. He's dancing. <laughs> you go, I'll take the

po spotkaniu z młodzieżą i chwili odpoczynku nadszedł czas kolejnej posługi dla dzieci. Plan taki sam jak poprzedni: gry, zabawy i warsztaty słuchania bożego głosu. Część z tych dzieciaków skradła nasze serca i nawet towarzyszyła nam później w czasie naszych ewangelizacyjnych spacerów po wiosce. Na przykład ten sympatyczny ziomeczek. Say hello. Hello. Okay. Hello.

Oh oh, oh oh It's okay It's okay <laughs>